Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Siemaneczko kochani, witam was. Dzisiaj wybrałem się z synem na takie odnóże Renu. Także dzisiaj wędkujemy na spławiczek, na kukurydzę. Spokojnie. Pokażę wam, jak to tutaj wygląda, bo to jest taka odnoga. Z tej strony wam pokażę. Tam płynie Ren, a tu jest taka odnoga, na której możemy łowić. Czym dzisiaj łowię? Jest to Carbomax Kongera. Do tego zwykły, najtańszy bodajże Jackson. Mały kołowroteczek. Wędka pięć dwadzieścia bodajże. Nie, pięciometrówka. Bolonka. Spławik mam tutaj z Wiślany, czyli na rzekę. Taki spławiczek.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Musiałem się troszeczkę ubrać, bo <laughs> wyglądało, że jest ciepło, ale jak ten wiatr zawieje, to jest e, zimno. E, no i drugą rzeczą, którą zrobiłem, e, syn chciał ognisko, więc zwinęliśmy wędkę od niego i zarzuciłem sobie na fiderka. Także już miałem dwa brania, które nie dało się zaciąć. Teraz robimy ognisko I syn sobie tam kiełbaskę smaży.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
No i branie na spławiczek.
Audio Jungle.
Coś jest. Pokażę wam tu z przodu. O, płoteczka. Oskarek, podaj podbierak tacie. Tu chodź. Na spławiczek. O, taka płoteczka. Wypuszczamy. Poszła. Płoteczka wzięła na dwie kukurydze. Także kombinuję, próbuję.
Zanęciłem miejsce y, zanętą płociową. No i czekam, czekam. Y, kiedyś muszą nadejść tu. Ale tam na, widzę na federka też delikatne pukania, których nie idzie po prostu zaciąć. Trzeba odczekać. No i tak, moi drodzy, zostałem teraz sam z jedną wędką. Syn postanowił trochę połowić. Niech łowi. Także ja zostałem tutaj z feederkiem. No i czekam, czekam na branie. Syn poszedł w tamtą stronę. Jestem na takiej małej główce. No trochę ludzi dzisiaj jest, jak na y, te warunki, które panują. Tam bodajże na tych dwóch główkach z pięciu siedzi. No ale zostawiam to bez komentarza. Tutaj teraz spinningują z tej strony. To jest tak, można powiedzieć, to jest tak jak Hel tutaj, nie? Taka zatoczka, cypelek taki. Także latem może tutaj być ryba, bo bezpośrednio odejście od, od nurtu, gdzie ryba będzie szukać y, spokojnego miejsca. Także latem można tutaj połowić. Ciekawe miejsce, ciekawy dojazd, także na pewno tutaj wpadnę. Latem jest gdzie się rozbić. Można tutaj spokojnie rozbić sobie namiot, ognisko zrobić. Także dobrze. Miałem branie. Coś jest. A siedzi coś. Na fiderka.
Oskar, tam jest wypychacz. Kolejna płoteczka nieduża. Wracamy. Wolno.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Tutaj kamień odsunął. A tutaj tak pełno jaj na kamieniu. Zaraz wam to pokażę z bliska. Nie wiem, co to za jaja.
Krewetki.
Krewetki. Takie jaja. A pod kamieniem jeszcze ryba sobie tu siedzi. O, o. Takie smoczysko. Niech płynie. Niby chwast, ale niech płynie.
Audio Jungle.
No i moi drodzy, czas zwijać zestawy. Pakujemy się do domu. Dla przypomnienia, jeśli film Wam się podoba, zostawcie łapeczkę, subskrypcję kanału, no i komentarz pod filmem. Eee, mamy zamiar tutaj nad Ren przyjechać na nockę. Także myślę, że kolejna wyprawa z Nadrenu, z nocki. Ogólnie będziemy próbować złowić jakiś białoryb, bo mamy zakaz na sandacze, szczupaki, na drapieżnika ogólnie. Więc zapraszam już teraz na kolejny film.